Cześć wszystkim, Samiec Afol z tej strony. Witajcie na moim kanale. Dziś odcinek specjalny, świąteczny, dlatego z tego miejsca chciałbym Wam serdecznie życzyć wszystkiego dobrego na te święta, dużo zdrówka i oczywiście smacznego jajeczka. A z tej okazji wjeżdża do Was ten oto zajączek wielkanocny. Teraz krótkie intro i zaczynamy. W ten sposób wygląda nasze pudełeczko naszego zajączka wielkanocnego. W tle widzimy wiosnę, czyli żonkile, trawkę, a na pierwszym planie nasz wspaniały zajączek na ciekawej podstawce z dwoma jajeczkami. Z tyłu pudełko wygląda w ten sposób. Pokazują nam tutaj, że możemy ruszać uszkami zajączka. No i co? Przejdźmy chyba do otwierania pudełka. Cztery woreczki, dwa takie większe, dwa z mniejszymi elementami, zeszytowa instrukcja. Ile tutaj mamy kroczków? dziewięćdziesiąt pięć kroczków i będziemy mieli naszego zajączka. Także ja zabieram się za składanie i zaraz do Was wracam. No i jest z nami już zbudowany zajączek. Powiem Wam, że świetnie mi się go składało, bardzo przyjemnie, bardzo jest pocieszny ten słodziak. Co najważniejsze, kolorystyka żywa, piękna, wiosenna. Tak trzymać, świetna robota Lego. Naprawdę niesamowity gratis. Mogliśmy go dostać w kilku sklepach za wydane sto dwadzieścia dziewięć złotych na klocki Lego. A przypominam, że katalogowo sam zajączek kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Także jest to świetny strzał, niesamowita oferta i ja bardzo cieszę się z tego powodu, że mam go w swojej kolekcji i na pewno będzie on piękną ozdobą, czy to na półce, czy nawet na stole wielkanocnym. Co jest na pewno fajne w tym zestawie, no to możemy sobie tutaj ustawić uszka, bo one są na zawiasach kulkowych, <laughs> także ekspozycja tych uszek, czy Samej głowy, która też lekko możemy się nią tutaj bawić, poruszać. Do czego mógłbym się przyczepić? Tutaj dolna część mogłaby być moim zdaniem troszeczkę lepiej wykończona tej buźki naszego zajączka. Co jest świetne na pewno w tym zestawie, to te jajeczka. Bardzo mi się podobają. Prosta budowa, a robią świąteczny klimat i robią robotę tak naprawdę. W fajny sposób mamy dwa jajeczka w pięknej kolorystyce fioletowej, niebieskiej z dodatkami żółtego, różu czy jasnej zieleni. No świetnie to wygląda. Powiem Wam, naprawdę kolorystyka w tym zestawie jest niesamowita. Ja się jaram. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten zajączek wielkanocny i trzymajcie się cieplutko. Dzięki. Cześć.